Bardzo, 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 bardzo rzadko pomagam osobom, które nie są moimi patronami. Ale Agnieszce postanowiłem pomóc. Po pierwsze dlatego, że zadanie jedenaste jest zadaniem, do którego można się przy***ć. A po drugie dlatego, że zrobiło mi się Agnieszki zwyczajnie, po ludzku, żal. To teraz szybkie przyp*** się. Ten obrazek nie jest pomocniczy. Trudno powiedzieć, żeby środek masy tej kulki startował z powierzchni Ziemi. To po pierwsze. Po drugie, mamy obliczyć szybkość, czyli wartość prędkości, a nie prędkość. No i po trzecie, rozbijanie tego na cztery podpunkty jest adydaktyczne. Trzeba na to spojrzeć całościowo, holistycznie. Rozwiązuje się to albo w całości, albo wcale. Namaluję lepszy obrazek. Oś Y, oś X będąca na poziomie gruntu. Maluję cegłę A, traktując ją punktowo. W sumie cegła mogłaby mieć taki cegłowy kolor, nie? No i maluję cegłę B. Byleby nie bezpośrednio nad cegłą A, bo one nie mają się zderzyć. Mają się minąć. H max A, tutaj. Prędkość początkowa cegły A. V zero A. Prędkość początkowa cegły B wynosi zero. Teraz, nie przejmując się danymi szukanymi, robię to, co trzeba zrobić, żeby rozwiązać każde zadanie z kinematyki. To znaczy zapisuję równania na położenia i na prędkości dla obu ciał w tym wybranym układzie odniesienia. No to zacznę od cegły B. Prędkość cegły B w funkcji czasu. Prędkości początkowej nie ma, więc zostanie tylko minus G T. Minus, bo przyspieszenie ziemskie jest zwrócone przeciwnie do osi Y. Y cegły B w funkcji czasu. Y początkowe wynosi H max A. Prędkości początkowej nie ma, więc zostaje tylko minus jedna druga G T kwadrat. Prędkość ciała A w funkcji czasu. Prędkość początkowa istnieje, wynosi V zero A. I będzie maleć. Y ciała A w funkcji czasu. No i małe przypomnienie dla zielonych. Co tu się teraz k*** wydarzyło? Wziąłem równania ogólne, wektorowe, na prędkość i na położenie i zapisałem je dla obu tych ciał z osobna w postaci algebraicznej i pasującej do warunków zadania. A to znaczy, że dopisałem minus tam, gdzie zwrot przeciwny. Te równania, z których wyszedłem, to Prędkość początkowa wektor dodać przyspieszenie czas. No i x, czy też y w tym przypadku w funkcji czasu. To jest y początkowe, które tu na przykład wynosiło h max. Dodać prędkość początkowa czas. Ta prędkość początkowa tu wynosiła V zero A. No i dodać przyspieszenie t kwadrat przez dwa. No a że przyspieszenie było przyspieszeniem ziemskim, zwróconym przeciwnie do osi y, to dostawało minus. Wyznaczę sobie h max a. Wydaje mi się, że mam dość danych. Z tego układu równań powinno się udać. Przy maksymalnej wysokości cegła A ma zerową prędkość, więc to równanie będzie miało tu zero. Se piszę. No to w takim razie jestem w stanie wyznaczyć czas, po którym cegła A osiągnie maksymalną wysokość. Nie jest trudno się domyśleć, że to będą dwie sekundy. No bo przyspieszenie ziemskie zmniejsza prędkość o dziewięć przecinek osiemdziesiąt jeden metra na sekundę w ciągu każdej sekundy. Tu nie popełniłem błędu przybliżenia, to jest ok, bo są ładne dane. No ale dane nie muszą być zawsze takie ładne. I czasami tu wychodzi badziewna liczba, którą trzeba przybliżyć. Dlatego lepiej jest operować na symbolach. I dalej będę operował na symbolach, żeby było bardziej ogólnie, bardziej elegancko. Znając czas, V zero A przez G, obliczę, na jakiej wysokości cegła A będzie miała zerową prędkość. V zero A razy czas, czyli razy V zero A przez G. Odjąć jedna druga, G i czas do kwadratu, czyli to do kwadratu. To się pójdzie kochać. I mam V zero A kwadrat przez G. Odjąć jedna druga V zero A kwadrat przez G. No, czyli kończę z V zero A kwadrat przez G. I tak, to osobne podzadanie można było zrobić dużo szybciej z zasady zachowania energii, ale w tym filmie staram się pokazać, że całą kinematykę da się zrobić z tych dwóch równań tylko. W tym zadaniu jest mowa o mijaniu się, nie o zderzeniu, ale i tak skorzystam sobie z warunku spotkania dwóch ciał. Albo ujmę to inaczej. Mijając się, są na tej samej wysokości. Mają te same y. Czyli i teraz przepisuję. To się wywala. Za h max a wpisuję to.
Się trochę skraca. I, I już. Wydaje mi się, że wyznaczyłem czas, po którym się spotkają. Zapiszę go tutaj ładnie, żeby był na widoku. Teraz zastanawiam się, czy to ma jakiś sens. Czas lotu w górę będzie trwał dwie sekundy. Po dwóch sekundach wyzeruje się prędkość cegły A. Oczekuję, że spotkają się w czasie krótszym niż dwie sekundy. Problem w tym, że z tego wychodzą dwie sekundy. A to znaczy, że coś spi... bo ten wynik oznacza, że spotkają się tu. Z tego wyniku dochodzę do wniosku, że cegła B w chwili jej upuszczenia pozostanie tutaj i poczeka, aż cegła A przeleci na tą wysokość. Jakoś trudno mi to sobie wyobrazić, więc szukam błędu. I mam. Tu zgubiłem dwójkę. Nie, nie zgubiłem jej specjalnie. Rozwiązuję to zadanie i takie rzeczy się zdarzają. I dobrze, że się to zdarzyło, bo mogłem pokazać, że gdy coś liczymy, dostajemy jakiś wynik, warto się na chwilę zatrzymać i zastanowić się, czy ten wynik ma sens. Taki wynik nie ma sensu, ale z dwójką już owszem. Spotkają się po sekundzie. Jeśli chodzi o czas, to nie ma różnicy między spadaniem swobodnym z wysokości H max pod wpływem przyspieszenia ziemskiego, a rzutem pionowo w górę z prędkością, którą uzyskałoby ciało B w chwili uderzenia o ziemię. Te ruchy muszą trwać tyle samo czasu, one są jakby swoimi, nie wiem, odbiciami lustrzanymi. Od momentu wyrzutu ciała A do momentu osiągnięcia maksymalnej wysokości upłyną dwie sekundy. Od momentu upuszczenia ciała B do momentu uderzenia o ziemię z prędkością co do wartości równą V zero A upłyną dwie sekundy. Jakby czuję, że te ciała miną się po jednej sekundzie i ten wynik mi pasuje. Okej, wiedząc po jakim czasie się miną, mogę obliczyć, na jakiej wysokości się miną. Albo, albo z tego równania podstawiając tutaj ten czas. Albo z tego równania podstawiając tutaj ten czas. Wezmę to, bo trzeba czas tylko raz podstawiać. Czyli wysokość, na której się miną, oznaczę ją h. Dla czasu równego V zero A przez dwa G. Za h max A już wpisuję V zero A kwadrat przez dwa G. jedna druga, G, no i czas. W kwadracie k byłbym zapomniał.
Mm, przez osiem. Wspólny mianownik jest osiem, tu będzie cztery, odjąć jeden to trzy. I znowu zastanowię się nad sensownością tego wyniku. Oczekuję, że spotkają się w połowie drogi, czyli gdzieś tutaj. No, nie za bardzo. Oczekuję, że spotkają się powyżej połowy drogi. A to dlatego, że w chwili początkowej cegła A zapi***, a cegła B miała zerową szybkość i dopiero się rozpędzała. Muszę się upewnić, że to jest więcej niż pół tego. I to jest więcej, bo to jest zero przecinek trzy siedem pięć V zero A kwadrat przez G. A to jest zero przecinek dwadzieścia pięć V zero A kwadrat przez G. To wygląda ok. Ja bym ten wynik tak zostawił, bo jeśli próbuję podstawić, to muszę zrobić brzydkie przybliżenie do czternaście siedemdziesiąt dwa. Ale w polskim liceum uczycie takich praktyk, więc macie. Te szybkości to już sama formalność. Szybkość ciała B. Dla czasu równego tyle. Wynosi. Oczywiście nie ma przeszkód, żeby początkujące maluchy podstawiły sobie tutaj od razu jedną sekundę. Szybkość ciała A. Dla tego samego czasu. V zero A pomniejszone o G, no i czas. No i wychodzi V zero A przez dwa, czyli dziewięć osiemdziesiąt jeden metra na sekundę. Wyszło mi, że w chwili spotkania będą miały te same szybkości. I tego bym się spodziewał, bo w ciągu sekundy szybkość cegły B narośnie od zera do dziewięć osiemdziesiąt jeden. Zwiększy się o dziewięć osiemdziesiąt jeden i w ciągu tej samej sekundy szybkość cegły A zmniejszy się o dziewięć osiemdziesiąt jeden, bo tak działa przyspieszenie. A to znaczy, że wyniesie połowa z tego. I jeszcze jedna uwaga, bo zauważyłem, że nie dla wszystkich to jest oczywiste. Jako odpowiedź w punkcie D podajemy dziewięć osiemdziesiąt jeden metra na sekundę, a nie minus dziewięć osiemdziesiąt jeden. No bo jak pytają mnie o szybkość cegły, czyli o wartość wektora prędkości, to ona nie może być ujemna, bo wartość wektora to jego długość. Nie ma ujemnej długości. Ten minus ignorujemy. On znaczy tylko tyle, że w obranym układzie odniesienia prędkość B w tej chwili jest zwrócona przeciwnie do wyróżnionego kierunku. Wyróżniony kierunek jest kierunkiem w górę, a to znaczy, że V B po sekundzie jest w dół. I tyle. Se pokoloruję jeszcze trochę, bo lubię.
Pieska Leszka dzisiaj nie narysuję. No i jeszcze takie słówko podsumowania. Nieważne, jakie to jest zadanie z kinematyki. Zawsze da się je rozwiązać, korzystając z tych dwóch równań, zapisanych dla każdego elementu układu z osobna, ale w tym samym układzie odniesienia. Z chwilą, gdy dałem radę zapisać te dwa równania, czyli gdy dałem radę zrobić to i to, zadanie było już rozwiązane. To, co zostało, to tylko jakieś przekształcenie algebraiczne tych równań. Kinematyka naprawdę jest taka prosta.